Chcesz dostać się do straży, lecz nie wiesz, jak zabrać się za sprawnościówkę? Napisz do mnie na priv, pokażę Ci, na czym polega współpraca ze mną. Pozdrawiam.
Zostań strażakiem. Na maniaczku. Zostań strażakiem. Na maniaczku.
Dobra, i teraz to, co robiliśmy, czyli tak, ćwiczenia, nie, róbcie, ja sobie mówię, ćwiczenia koordynacyjne na, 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 na drabince, tak? Wejścia, przeskoki, teraz zobaczcie, przeskoki, tutaj, pyk, pyk. Wszystkie te ruchy, które, które ćwiczyliśmy wcześniej, teraz są wykorzystywane. No lecimy, lecimy. No widzicie, taki trójkącik, pięć tyczek, ominięcie tyczki, pyk. Pracuj, pracuj na tych nogach, na tych nogach, teraz, teraz. Marek, większe, większe przerwy, większe przerwy robimy, większe przerwy. Czekajcie, dobra. Chodź tu, Mati. Podmienisz mnie, ja też chcę sobie zrobić. Mateuszku, podmienisz mnie? Okej, jest Mateusz. Podmianeczka. Uważaj szerokokątny, żebyś nie zasłaniał mocno. Dawaj, Marek. Kurde. Za dobrze, chcę im przepalić. Już drugi raz. Dwa lata z rzędu do domu poszedł. Teczka, tyczka zrzucona. Jest. Jedziesz, Marek, jedziesz.
Daj. Dobra. Marek, wiesz co? Czekaj, trzymaj chwilę. Trzymaj. Robimy. Na czas teraz robimy, chodźcie. Ty biegniesz, to ty mierzysz czas, dawaj. Ma Mati, stań tutaj, tu będziesz stał. Startujesz go start. Startujesz go start. Mówisz start mu głośno. I tylko tak, na wyraźną komendę. Gotów i wtedy mówisz start. Zaczekaj jeszcze. I wyłączasz, jak on dotknie ściany. Dobra? Słuchaj, biegamy na czas teraz. Patrz, robimy komendą gotów, start i robimy ten cały slalom. Robimy go na czas, dobra?
Gotów? Start!
Dobra, ile? Pokaż. Okej. Dobra. No, zeruj, zeruj, zrób. Jest. Czekaj, jak... O, dobra. On ci... O coś, coś. Dobra, pokaż. Dobra. No. Czekaj, czekaj. Mówisz gotów i start, nie?
Gotów? Start!
cztery dziewięćdziesiąt jeden. Dobra. To, to ty zmieniasz, nie? Dobra. A ty, ty zaczekaj, bo ja też sobie pobiegnę. Za Markiem.
Gotów? Start!
Najlepiej cztery czternaście, nie? Nie, cztery zero pięć. To. O, cztery zero pięć jest? Dobra, no to czekajcie, bierzemy postawę. Gotów? Start! Jeszcze tyczkę odłożyłem chyba, co? Żeby odłożyć. <laughs> Dobra, no to teraz. Dobra, daj, startuj. Dobra. Czekaj chwilę, czyli mamy na razie cztery zero cztery Kordiana, tak?
Mhm.
Dobra.
Gotów? Start!
No. O kurde. trzy dziewięćdziesiąt osiem. Pokaż.
O, już wyzerwałem.
Dobra, dobra. Ta sama ręka niech mierzy.
Gotów? Start!
O kurde. No to trzy dziewięćdziesiąt dwa było. No to jest remis, bo to jest błąd ten, jest remis generalnie. Ale zajebiście. Wielki teraz. Ja ile miałem? cztery czterdzieści, tak? Dobra. Gotów? Start! O. Trzymaj, teraz waga ciężka. My jesteśmy waga ciężka, stary. Ile ważysz?
dziewięćdziesiąt pięć.
No to ja sto, to my jesteśmy waga ciężka, ty cruiser, ile? sześćdziesiąt? siedem pięć ty?
siedem dwa.
Albo cruiser, albo junior, junior średnia. Teraz waga ciężka, waga ciężka ma, waga ciężka ma wiesz, troszkę czasu, będzie masa. Czekaj. No. Gotów? Start! cztery zero sześć. O, cztery zero sześć. Pokaż, pokażę. Dobra. cztery zero sześć. Uff. Podkręca, nie? Współzawodnictwo, co? Mordo? No to jedziesz ty teraz. Dawaj, ty start, ty ich dwóch mierzysz.
Gotów? Start! trzy dziewięćdziesiąt jeden. Gotów? Start!
Dobra. Spoko. Teraz, no, waga ciężka, lecisz. Gotów? Start! No. Co? Ja, ja teraz? Ja miał?
cztery zero dwa. Mierz, który był po sezonu.
Gotów? Start! Nice. Jeszcze raz, panie sędzio. Przepraszam, mogę jeszcze raz. Staram się tego myśleć, że mogę jeszcze raz. Mogę jeszcze raz? Dziękuję. Chyba tak bywa czasami, nie? Co? Bywa tak czasami, czy nie? Dobra, czekaj. Gotów? Start! Czekaj. Ale nie, no ale co? No to drugi raz się nie da już, nie? I do domu. O kurde. Podoba się?
Podoba.
Teraz ty? Mariano? Dobra.
Ile? cztery dziesięć, tak? cztery minuty, <laughs> cztery minuty, cztery sekundy dziesięć setnych.
Gotów? Start! cztery dziewięć.
cztery zero dziewięć? Dobra, dawaj. Gotów, start! Wiecie co, bardziej w linii dajcie T T. W linii, w linii, żeby były. I ile miałeś? A, Kordian, stań tutaj, tutaj złapiesz ujęcie. No. Bo to jest mój przeciwnik, moja waga. Ile? cztery siedemdziesiąt dwa, dobra. Temu nie poszło. A ja też. Gotów, start! Ale to musi być stres na tej kopercie przy tych naborach. Ja pierdaczę. Z tą typką. Naprawdę, nie? No zobacz, ja raz się wywaliłem. Gotów, start! Nie no, trzeci raz już nie, bo już nie mam tempa. No dobra. Polsko Insta teraz jakiś nagrałem. No, kto leci?
Zostań strażakiem. Namaniaka.